Witam wszystkich ponownie na moim kanale. W dzisiejszym dniu postanowiłam, że opowiem nieco więcej o kosmetykach takich bardziej wegańskich, czyli tak zwanych naturalnych. Zacznijmy głównie od tego, że przedstawiając same kosmetyki naturalne, to można powiedzieć o nich, że kosmetyki naturalne jest dopiero wtedy o nich mowa, o takim typu kosmetyku, kiedy w składzie tego kosmetyku produktu znajdziemy około właśnie minimum 95% składników pochodzenia naturalnego. Reszta składników, czyli około 5% minimum, to są składniki syntetyczne, czyli takie, które powstają w opracowaniu w laboratoriach. Jeżeli teraz mowa o składnikach syntetycznych i dodając do tego właśnie filmiku o nich trochę tutaj tak jakby można by było powiedzieć, no to powiem tylko tyle, że kosmetyki naturalne w swoim składzie nie powinny bardzo dużo zawierać składników pochodzenia syntetycznego. W znacznej mierze w kosmetykach naturalnych są przede wszystkim z reguły właśnie składniki, substancje bardziej naturalne, które z reguły dla skóry są nieco bardziej łagodniejsze. Więc z reguły bardzo dobrze kosmetyki naturalne sprawdzą się w szczególności dla cery wrażliwej, ponieważ będą one z reguły nie tyle co łagodne, ale także nieco bardziej bezpieczniejsze. Co więcej, w kosmetykach naturalnych mowa jest także wtedy, jeżeli w kosmetyku naturalnym nie znajdziemy konserwantów naturalnych, przede wszystkim czyli witaminy E, kwasu cytrynowego, a także innych tutaj substancji, sorbinianu potasu i tak dalej. Ponieważ to są bardziej kosmetyki naturalne, więc z reguły są łagodniejsze, ale jak już wspomniałam, powodować mogą także reakcję kontaktową, bądź na przykład wywoływać mogą tak zwane liczne podrażnienia na skórze. Więc jeżeli zależy nam, aby kosmetyk był bardziej bezpieczny, powinniśmy na przykład zadbać szczególnie o to, aby w takim typu kosmetyku było właśnie, jak już wspomniałam wcześniej, bardziej więcej składników naturalnych. I na to też wtedy powinniśmy trochę uważać i zwrócić uwagę. Jednak kosmetyki naturalne są przede wszystkim bardziej bezpieczniejsze, ponieważ nie są testowane na zwierzętach w dodatku, co ciekawe, a także, co ciekawe, są wegańskie i mają naprawdę niektóre z nich ciekawe składy.
Co więcej, substancje nie zagrażają środowisku, nie powodują zanieczyszczeń, a także są bardziej eko, czyli tak jakby nie są substancjami toksycznymi, czyli substancje są inaczej nietoksyczne. I co więcej, na koniec jeszcze chciałam dodać, że kosmetyki naturalne przede wszystkim bazują na olejach mineralnych i naturalnych, roślinnych oraz na olejkach eterycznych, czy także, co ciekawe, ekstraktach tak zwanych ziołowych. I chyba tyle w dzisiejszym filmiku, ale jeszcze chciałam dodać, że kosmetyki naturalne na koniec podam ciekawostkę, że właśnie co ciekawe, bardzo dobrze odżywiają skórę. W kosmetykach do twarzy naturalnych znajdziemy także taką właściwość, funkcję jak niezatykanie porów, a także w innych kosmetykach do różnych potrzeb znajdziemy też nawilżenie skóry i będą oparte o jej ukojenie, czyli tak jakby koją i nawilżają skórę. I to chyba wszystko w dzisiejszym filmiku. Był on trochę taki nieco bardziej, powiedzmy, mniej rozbudowany i nieco bardziej krótszy, ale myślę, że Wam się też w jakiś sposób spodoba i zachęci do dalszego oglądania filmików pojawiających się na moim kanale. Do zobaczenia!